Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj dań grillowych ciąg dalszy. Będą to pieprzne kotlety z szynki wieprzowej i z papryki. Te kotlety świetnie sprawdzą się na ciepło prosto z grilla. Można je także przygotować w piekarniku, ale równie dobrze odnajdą się na zimno jako mięso kanapkowe. Są bardzo smaczne, lekko pikantne. Można je oczywiście doprawić mniej pikantnie, ale w tej pikantnej wersji są naprawdę bardzo smaczne. Gorąco polecam. Po przepis i składniki zapraszam jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz filmik, w którym pokażę, jak rzeczywiście szybko można je przygotować. Chodźmy. Mam tutaj sześćset gramów szynki wieprzowej. Mięso już jest umyte i osuszone. I teraz zmielę je w maszynce o grubych oczkach. No i mięso zmielone i skoro już mam maszynkę do mielenia, to już nie będę kroić, tylko jedną paprykę, w moim przypadku jest to papryka biała oraz pół średniej cebuli, także zmielę do mięsa. Mięso, cebula, papryka już w misce. Teraz dodaję jeden ząbek czosnku drobno posiekany lub przeciśnięty przez praskę i kawałek imbiru, mniej więcej centymetrowy. Imbir świeży, także go ścieram na tarce o bardzo drobnych oczkach lub przeciskam przez praskę do czosnku. Bardzo fajny, świeży zapach. Teraz przyprawy. Mniej więcej pół łyżeczki soli, ale ilość soli jak zawsze według własnych upodobań. Czarny, najlepiej świeżo mielony pieprz, mniej więcej pół łyżeczki, tak dość sporo. Łyżeczka ostrej, gładkiej musztardy, ja biorę Dijon. I całość mieszam, łącząc ze sobą składniki, rozprowadzając je równomiernie w mięsie. Mięso jest takie dość miękkie, idealne do faszerowania. Świetnie nadaje się do faszerowania papryk, bakłażanów czy innych warzyw, które wydrążymy i w te wydrążone miejsca można włożyć tak przygotowane mięso. Można tę masę mięsną także zagęścić bułką tartą, kaszą manną, zmielonymi płatkami kukurydzianymi według uznania. Ja zrobię z niej bezpośrednio, bez dodawania żadnych innych już więcej dodatków, ani jajek, ani mąki, takie kotleciki. I formuję je zwilżonymi w wodzie dłońmi i układam na głębokim talerzu, gdzie będą czekały na swoją kolej do grillowania. Wyszło mi osiem takich średniej wielkości kotletów, sześć będę grillować za chwilę, dwa odkładam sobie na później, będę z nich szykować grillowe burgery. Wracając do kotletów, wstawiam je teraz pod przykryciem do lodówki, żeby smaki i aromaty dobrze się ze sobą przegryzły, a następnie tak przygotowane mięso powędruje na grilla.
No i jestem gotowa do grillowania kotletów. Wyjęłam je zatem z lodówki. W mojej dzisiejszej wersji będą na grillu elektrycznym. On już jest rozgrzany. Aha, ja jeszcze w międzyczasie posmarowałam kotlety z wierzchu y, taką lekką marynatą. Mieszanina octu balsamicznego, y, miodu i musztardy. Łyżeczka octu, łyżeczka miodu i pół łyżeczki musztardy. I tym posmarowałam kotlety z obu stron. Teraz na grilla i wrócą, kiedy będą gotowe. Minęło jakieś dziesięć jedenaście minut. Sytuacja na grillu wygląda tak. Mięso jest pięknie przyrumienione, pachnie jeszcze wspaniale. Czas zdejmować je z grilla i podawać. I gotowe podaję oczywiście na gorąco z ulubionymi sałatkami i z ulubionymi sosami. Świetnie smakuje z sosem czosnkowym bądź z sosem pomidorowym. To może być sos domowy, kupny, ewentualnie nawet ketchup i myślę, że sami sobie te sosy pod swój własny smak dobierzecie. Kotlety są dobrze upieczone, pięknie zrumienione, naprawdę smaczne i gorąco je polecam. Sprawdzą się zarówno na ciepło, jak i na zimno i są bardzo fajnymi kotletami hamburgerowymi. Wkładam je po prostu w zgrillowaną gorącą bułkę, do tego dużo sałaty i warzyw, ulubiony sos i burger gotowy.